Modlitwa do świętej rity w sprawach beznadziejnych. O potężna i sławna święta rito, oto u Twoich stóp nędzna dusza potrzebująca pomocy, zwraca się do Ciebie z nadzieją, że zostanie wysłuchana. Ponieważ jestem niegodny z tytułu niewierności mojej, nie śmiem spodziewać się, że moje prośby będą zdolne ubagać Boga. Dlatego odczuwam potrzebę, aby mieć za sobą potężną orędowniczkę więc Ciebie wybieram sobie, Święta Rito, ponieważ Ty właśnie jesteś niezrównaną świętą od spraw trudnych i beznadziejnych. O droga Święta, weź do serca moją sprawę, wstaw się do Boga, aby uprosić mi łaskę, której tak bardzo potrzebuję i o którą tak gorąco proszę. Nie pozwól mi odejść od Ciebie, nie będąc wysłuchanym. Jeżeli jest we mnie coś, co byłoby przeszkodą w otrzymaniu łaski, o którą proszę, pomóż mi usunąć tę przeszkodę. Poprzyj moją prośbę swymi cennymi zasługami i przestaw ją swemu niebieskiemu oblubieńcowi, łącząc ją z Twoją prośbą. W ten sposób moja prośba zostanie przedstawiona przez Ciebie w wierną oblubienicę spośród najwierniejszych. Ty odczuwałaś boleść Jego męki jak mógłby On odrzucić Twoją prośbę, i nie wysłuchać jej. Cała moja nadzieja jest więc w Tobie i za Twoim pośrednictwem czekam ze spokojnym sercem na spełnienie moich życzeń. O droga święta Rito, spraw, aby moja ufność i moja nadzieja nie zostały zawiedzione, aby moja prośba nie była odrzucona. Uproś mi u Boga to, o co proszę, a postaram się, aby wszyscy poznali dobroć Twojego serca i wielką potęgę Twojego wstawiennictwa. O najsłodsze serce Jezusa, które zawsze okazywało się tak bardzo czułe na najmniejszą nędzę ludzkości, daj się wzruszyć moimi potrzebami i, nie bacząc na moją słabość i niegodność, zechciej wyświadczyć mi łaskę, którą tak leży mi na sercu i o którą prosi Cię dla mnie i ze mną Twoją wieczną ulubienica, święta Rita. O tak za wierność, jaką święta Rita zawsze okazywała łasce Bożej, za wszystkie zalety którymi uhonorowałeś jej duszę, za wszystko, co wycierpiała w swym życiu jako żona, matka i w ten sposób uczestniczyła w Twojej boleśnie męce i wreszcie z tytułu nieograniczonej możliwości stawiania się. Przez co chciałeś wynagrodzić jej wierność. Udziel mi Twej łaski, która jest tak bardzo mi potrzebna. A Ty, Maryjo Dziewico, nasza najlepsza Matko Niebieska, która przechowujesz skarby Boże i rozdzielasz wszelkie łaski, poprzyj Twoim potężnym stawiennictwem modły Twej Wielkiej Czcicielki Świętej Rity, aby łaska, o którą proszę Boga, została mi udzielona. Amen.